Dzień dobry, serdecznie witam. Chciałem pokazać Państwu, jak wygląda moja faktura za prąd za pierwsze półrocze 2020 roku dla posiadacza fotowoltaiki. W drugiej części filmu pokażę dokładnie, w jaki sposób zakład energetyczny te wartości wylicza, a w tej pierwszej pokażę również, ile kosztuje prąd dla każdego z nas, prawda? Dla mnie też, pod warunkiem, że ja go potrzebuję i bym go wziął. Tutaj mamy kwotę, którą muszę zapłacić, to jest 52 zł 86 groszy, już z podatkiem VAT i to jest opłata stała, czyli tyle muszę płacić bez względu na to, ile energii elektrycznej bym wyprodukował. Faktura składa się z rozpisanych poborów i wprowadzeń w poszczególnych miesiącach 2020 roku, w pierwszych 6 miesiącach. Po dość skomplikowanych z tytułu zakładu energetycznego tabelach okazuje się, że mam do zapłaty 0 zł za energię elektryczną. Nawet mam 69 kWh nadwyżki, która przejdzie na kolejny miesiąc. Na drugiej stronie widzimy to samo. Niestety każdy miesiąc jest rozpisany oddzielnie, w związku z tym każda pozycja występuje sześciokrotnie i są poszczególne opłaty wyszczególnione, opłaty związane z przesyłem energii elektrycznej i opłaty stałe <clears throat> za to tylko, że posiadam złącze elektryczne. Te opłaty stałe tutaj są jednostką miary jest miesiąc za zużycie kilowatogodzina. Widzimy, że kilowatogodziny u mnie są 0. Tak jak mówiłem, do zapłaty zostało mi wyliczone 52 zł 86 groszy za 6 miesięcy, czyli około 105 zł rocznie musiałbym płacić za prąd. A przypomnę, że zużyłem 3973 kWh energii. Także dość spora wielkość. W tej tabelce przedstawiłem dokładnie, ile wynoszą opłaty za energię elektryczną w 2020 roku. Czyli opłata za energię to jest około 30 groszy. Od razu podaję kwotę z VAT-em, tą, którą my płacimy, ponieważ na fakturze podawana jest kwota netto, ale my jako ludzie, my jako obywatele musimy zawsze ten VAT dopłacić, dlatego nas interesuje to, co z własnego portfela musimy wyciągnąć. Czyli za energię elektryczną 30 groszy, opłata jakościowa 2 grosze, opłata sieciowa zmienna 26 groszy, Opłata na OZE w naszym przypadku 0 i kogeneracyjna ona wynosi 0,1 grosza, w związku z tym tutaj przy zaokrągleniu do groszy wyszło 0. W sumie za kilowatogodzinę musimy zapłacić 58 groszy. To jest rzeczywisty koszt prądu za kilowatogodzinę w taryfie G11. Jeżeli kogoś interesują inne taryfy, to zapraszam do wcześniejszych moich filmików. Ważna informacja, jeżeli mamy nadprodukcję energii elektrycznej z fotowoltaiki, to tutaj nie płacimy nic. Zawsze po prostu mamy 0 kWh razy ta stawka, 0 razy ta stawka i tak dalej. Tutaj nie ma takiej rzeczy, że nie kupiliśmy energii, ale musieliśmy ją przesłać i mamy opłaty sieciowe zmienne czy coś podobnego. Mamy 0. Do tego dochodzą opłaty stałe miesięczne, czyli liczone za to, że mamy podłączony nasz dom do zakładu energetycznego. Mamy licznik. Opłata stała, sieciowa stała 7,48 zł, opłata przejściowa 0,41 i abonament 0,92 zł. <clears throat> W sumie do zapłaty mamy 8,81 zł. Mnożymy to razy 6 miesięcy, wychodzi nam 52,84 zł. Tyle płacimy, jeżeli nasza produkcja jest zbilansowana, czyli produkujemy o 20% więcej energii elektrycznej niż zużywamy. 20%, ponieważ tyle zabiera nam zakład energetyczny za przechowywanie naszej energii elektrycznej. W drugiej części pokażę, jak oni to liczą. Tutaj mam rozpisane pobory prądu, czyli stan licznika na koniec 2019 roku, stan licznika na koniec stycznia, lutego, marca i tak dalej, jeżeli chodzi o pobór. I to samo stan licznika, jeżeli chodzi o wprowadzenie. Co istotne, daty się dublują, ponieważ mamy stan licznika na koniec pierwszego miesiąca stycznia, stan licznika na początek stycznia i na koniec lutego. Czyli takie podwójne cykle, ale liczniki są takie same. Czyli tak naprawdę jest tu wypisanych 6 kolejnych miesięcy, jeżeli chodzi o licznik 1.8.0 i 6 kolejnych pozycji, jeżeli chodzi o licznik 2.8.0.
Wpisałem to do tabelki w Excelu. Mamy stany licznika, jeżeli chodzi o pobór, stany licznika, jeżeli chodzi o wprowadzenie i mamy miesięczne zużycie, jeżeli chodzi o pobór, wyrażone w kilowatogodzinach i miesięczne wprowadzenie też wyrażone w kilowatogodzinach. Ja prowadzę comiesięczną statystykę i co miesiąc spisuję licznik. Sprawdziłem te dane, one się zgadzają. Także tutaj zakład energetyczny na pewno sumiennie do tego tematu podszedł. Drugą tabelką jest to rozliczenie ilości energii. Zakład energetyczny rozbił to na poszczególne miesiące 2020 roku i pokazał nam, ile energii jest rozliczonych i ile energii zostało do kolejnego rozliczenia. Ta energia, czyli zostało mi 5 kWh za styczeń i tą energię mogę wykorzystać przez najbliższe 12 miesięcy. Jeżeli jej nie wykorzystam, ona przepadnie. Od stycznia licząc 12 miesięcy. Tutaj mam od lutego licząc 12 miesięcy, od marca i tak dalej. Niestety zakład energetyczny, na przykład w lipcu, jeżeli zabraknie mi 5 kWh, nie pobierze mi tych 5 kW stycznia, tylko pobierze 5 kW w sumie z wszystkich 6 miesięcy, czyli mniej więcej po niecałym 1 kWh z każdego miesiąca. I będę miał nadal do wykorzystania 4 kWh. O tym mówiłem też we wcześniejszym filmiku. Skąd wzięła się wartość 3973? Pobrałem 3179 kWh energii elektrycznej i żeby to skompensować, zakład energetyczny powiedział mi, że musiałbym wyprodukować o 20% więcej energii, czyli 3972,5 kWh energii. Czyli tą wartość, którą ja pobrałem, oni do tego dodali 20% i wyszło im 3972. Po zaokrążeniu do pełnej kwoty wychodzi 3973 i to 3973 widzimy w tym miejscu oraz tutaj. Operacja w drugą stronę razy 0,8, czyli minus 20% daje nam 3178.
Wyprodukowałem więcej energii niż 3973, prawda? Tutaj mamy pokazane, że moja produkcja wyniosła 4040 kWh. W związku z tym zakład energetyczny powiedział: miałeś zrobić tyle, żeby wyjść na zero, nie posłuchałeś nas, masz większą produkcję, większą o 69 kWh, to stanowi 1,74%, jakby więcej niż zamierzona produkcja. I teraz w styczniu wprowadziłem 303 kWh, ale zakład energetyczny zabiera mi z tego chwilowo 1,74% i mówi, że do rozliczenia zostało wzięte 298 kWh, zostało mi 5 na kolejne rozliczenie w kolejnym półroczu. To samo w lutym, ja wprowadziłem 309, zabrano mi to niecałe 2%, 304, zostało 5. Widzimy to dokładnie w tej tabelce. Po zsumowaniu jest 3973, czyli dokładnie tyle, ile ja pobrałem, tyle zostało rozliczone proporcjonalnie z poszczególnych miesięcy 2020 roku i to, co zostało na przyszły miesiąc, to jest 69 kWh. Tutaj też, prawda, mam to rozpisane. 3973 zgadza się z pozycją B19, czyli z pozycją, kiedy produkcja ma wyjść na zero. W przypadku, jeżeli zużycie energii elektrycznej jest większe niż wprowadzona przez nas do zakładu energetycznego, rozliczenie odbywa się trochę na innych zasadach, ale proszę zajrzeć na rozliczenie grudnia 2019, mój wcześniejszy filmik z tej serii, tam jest to dokładnie opisane. Czyli tak, wiemy, że pozostało do rozliczenia 0 kWh, czyli w tym pierwszym półroczu nie mamy nic do zapłacenia, nie mamy żadnego długu w stosunku do zakładu energetycznego za pobraną energię elektryczną. I tutaj mamy wypisane już w poszczególnych miesiącach, jakie były opłaty, czyli energia całodobowa i ilość, za którą mamy zapłacić 0. Rozpisane na poszczególne miesiące, dlatego, ponieważ cena energii mogła się zmienić w danym miesiącu i system po prostu to rozpisuje na poszczególne miesiące.
Idąc dalej, tutaj mamy opłaty stałe i tak dalej. Ceny nie uległy żadnym zmianom, w związku z tym tutaj widzimy, że te ceny są jednakowe i też wartości poboru prądu zawsze są 0. Chyba, tak jak mówiłem wcześniej, najważniejsze jest to, że te wartości przechodzą na kolejny okres rozliczeniowy. Mamy 12 miesięcy liczone od 1 lipca, żeby to wykorzystać. I jeżeli w ciągu 12 miesięcy ciągle będziemy mieli nadwyżkę produkcji, to po prostu to nam przepadnie. Tutaj widzimy, że moja instalacja fotowoltaiczna jest dość wyważona, ponieważ zostało mi 69 kWh <clears throat> przy całkowitej poborze energii prawie 4000 kWh, dość dużym. Także tutaj jest fajna sprawa. I gdyby się nawet okazało, że mamy bardzo rewelacyjne lato w tym roku i będę miał też w grudniu nadwyżkę, no to stracę na przykład 100 kWh, przepadnie mi 100 kWh energii, za którą po prostu, której nie wykorzystam i za którą mi nie zapłacą, i to będzie mniej więcej 50 zł, które ja utracę. Na końcu chciałem Wam pokazać, jak wygląda struktura paliw, z których powstaje prąd w Polsce, który w moim gniazdku. Tutaj widzimy, że aż 90% energii elektrycznej pochodzi ze spalania węgla. Tylko 10% energii pochodzi z innych źródeł, z tym źródeł odnawialnych jest to niecałe 4%, słoneczna 0,04%. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na rozliczenie drugiego półrocza 2020 roku początkiem stycznia. Do usłyszenia.